Pojechali?
Pojechali. Oskar wyciągnął mi wiertnicę neodymowym magnesem swoim. Gdzie on jest?
A nie wiem, czego go dali. On nie jest dalej na linie?
Aha, na linie są właśnie tu. Szczapili neodyma i wyciągnęliśmy do góry. To ukręcone.
I można szukać rob.
Oskar, ty kręć, a ja będę nagrywał.
A ty cwaniak jesteś.
Jak idzie? Ciężko czy lekko?
No coś się zaczyna znowu ciężko robić i to bardzo.
To może ropa jest, co?
Ta. Ty. Nie przekręcę. I teraz dramatyczna muzyczka.
To czekaj.
Dyn, dyn, dyn.
Czekaj. Okulary te takie, wiesz.
<laughs> I spróbujemy to do góry szarpnąć.
Serio? Ciężko idzie?
Nie mogę przekręcić.
Trzeba
Nie chcę ujebać.
Czekaj, włączam kamerę, ci pomogę.
Mieliśmy łączyć, kur...
Oskar, nie ukręć, bo znowu będziemy szukać neodymowych <laughs> magnesów. Poszło, nie?
Wyjąłem, no. Teraz ty. Zobacz, ile wyjąłem.
O kurcze.
Byliśmy 10 centów pod.
To czekaj, wiertło wyciągamy. O. Teraz ładnie.
Dobra, lina. Spodnie firmowe to od razu wiertło wychodzi. <laughs> Tak? No mówię. Spodnie firmowe to i wiertło wychodzi. Gdzie jest ta... A tu jest ta deska.
Dawaj blachy. A ile urobku mamy. Ale.
Ty.
Co to jest?
Węgiel.
Węgiel. Węgiel przywieźli.
Ty.
To jak jest węgiel, to wojna będzie.
Panu.
Co to jest?
Nie wiem, albo nam wpadło, albo do jakiegoś mamuta się dowiercili.
Torf.
Patrz.
Torf, nie?
Niuchnij, niuchałeś?
Jesteśmy uratowani. Torf. Na 15 metrach. Dzwoń do tego. PG, nie, Polska Miedź.
<laughs> PGNG. Ty, to może ja tam teraz peta wpuszczę. Zobacz ta, co my narobili, ale jak coś, to nie my.
Ja wiem, co by się tu przydało.
Co?
Masz tutaj ten kręciołek, nie wiem jak to się nazywa, te, że się obraca. Podtrzymywać liną i po prostu, wiesz, nabrać, opuścić 5 cm linę i znowu kręcić.
Na łożysku tu.
Tak, tak. Żeby ci podtrzymywało do góry cały sprzęt.
I znowu jesteśmy, zobacz, tak jak byliśmy, widzisz?
Mhm. To ja z tego wyrwać nie mogłem. Musiałem w lewo kręcić.
Zwis.
Nie, on pójdzie. Nie, nie, nie muszę. Gdzie mamy tę płytkę?
Zwis.
Ty. O.
Zwis był, nie?
No.
Tu jest krypto.
Trochę jeszcze? Poszło? Jest. Poczekaj.
Co?
Zobacz. Jesteśmy niżej, widzisz? Czyli po prostu przez ziemię nam nie pozwala zejść niżej.
Trzeba tę mokrą ziemię wyciągnąć.
To nie wiem, czy nie zrobić tak. Kurwa, tak by się zdało. O tak o.
Ale czemu, Oskar?
Bo w razie W, jeżeli to podtrzymujesz do góry, to pozwoli nam, żeby ten opadło w razie W wiertło niżej, bo nie wiemy, czy jesteśmy na tym śmigle przed nim.
To daj sznurek ten biały. No, no. Mówić, jak już jest sucho, to nie ma problemu, nie? Z odwiertem.
Panu, a sznurki wiążesz worki wiążesz po polsku czy po duńsku?
Ale zobacz ile już... Duńczycy nie wiążą worków.
Jak nie? A dla gołębi?
Maszyna.
Hermetycznie.
15 metrów to pół wieżowca prawie.
No.
Ile wieżowiec ma wysokości?
No właśnie masz i 30, 35, 40. Czy drapacza chmury od czegoś? O ilu się? Od 100 chyba, nie?
Prawie.
A czemu ty tu masz?
Pastuch.
A żeś na ten puszczałeś prąd?
Tam.
Ale tu na to puszczałeś prąd?
Nie, nie.
To jest masa.
Nie, nie, to było tutaj zaczepione, to szło tam.
A. Taka rozumiem? Panu już idę z deszczką.
Ale urobku mamy.
Ale żeś nakręcił. Od razu widać, że fachowiec. Nie, nie, zostaw tu. Lżej wpuszczać jest.
Myślisz?
Tak.
Trzeba zabrać to tu całe.
No, zrób porządek, żeby na filmie dobrze wyglądało. No, panu? 5 kilo już mamy. Sprzedam torf tanio.
To będzie palić nim. Kurwa, cały czas śruby są 5 cm pod powierzchnią. Stoimy w miejscu, ty.
Bo chcemy, żeby wiertło nabrało tylko ten luźny towar.
Aha.
Ty.
Co jest?
Patrz.
Idealnie?
No zobacz, gdzie jest tytka.
A, no.
Zobacz, ile byliśmy nad tym.
Motylkiem.
Dlatego nam jest tak ciężko. Jedziesz, jadę?
Ty, Oskar, pokaż na kamerze, jak to się robi.
Chujowo. Ten skarbajdę. Nie, czekaj.
Trzeba wywieźć to całe mokre. Te 2 lata tu nie wierciłem.
Znaczy mokre, to poszło głębiej, nie? Przecież zobacz, teraz jest woda.
Ale nie wiadomo, czy ta wilgoć to jest, że naleciało tą rurką na dół, wiesz, od deszczów. Czy gdzieś już woda podchodzi, nie? Ale było sucho jak pieprz 2 lata temu.
Patrz, wyjąłem z tego, co się wwierciłeś.
I teraz ładnie idzie, nie?
I patrz, jak lekko.
Nabiera, no.
Musiałbyś coś wykombinować.
Nie no, trzeba tak wiercić. Codziennie metr starczy, nie? Oskar.
Albo tak naprawdę nawet tutaj pasem wziąć i tu zrobić kręciołka u góry. Żeby pas się ze wszystkim obracał.
Albo zrobić jakiś, kurde,
Nie, nie masz jakichś tych beleczek, żeby zrobić trójnóg?
silnik hydrauliczny. Gdzieś były.
To byś sobie, wiesz, opuszczał nawet. Będzie ci dużo lżej. Bo będziesz miał nad tym panowanie, a tak jak teraz owiercimy, że to swoim ciężarem ciśnie w dół. O, znowu się zaczyna.
Dobra, wyciągamy. Tak? Dałaby się jakaś kurwa maszyna, co to kręci.
To byś ujebał szybko.
Nie?
Szybko.
Jeden kamień i by zerwało.
Wiesz, to musi być taka maszyna, jak mają na przyczepkach, nie? Że decydujesz hydraulicznie, co się ma dziać.
Tak, Oskar.
No mało, będę tak długo wiercił, aż tu wyjdzie. <laughs>
<laughs>
Tylko nie wiem, co to wtedy...
Po jak głęboko już jest. Dobra, Oskar, ciągnę.
To ciągnij, szefie.
Ale urobku, ja pierdzielę.
Szukaj fadromy w Danii.
Do czego?
Odkrywkową będziemy robić.
Mam jedną, ale głowica leży.
W baraku.
Co?
W baraku?
Nie. Coś stuka w niej.
A, no to może panewka.
Możliwe. Pa ile urobku tej Oskar.
O.
Jak nigdy. Pierdziele. Patrz. Widzisz?
A to węgiel czy torf?
I po ile, że my już ziemię wyciągnęli.
O.
Pół przyczepy.
Kurwa, chyba taczki.
Ale tej zabawkowej takiej.
No dla dzieci to.
Ty. Tu codziennie wykręcę pół metra i za miesiąc wywiercę, nie? Panu.
No. Metr.
No. Ale wiesz, fajnie było, jakby się dowiercić.
A, dobra, już palce się palą.
To dobrze było się dowiercić do wody, nie? Takim gównem, nie?
Fajnie by było.
No. Słuchaj, Oskar, jak się dowiercę, dam ci do opryskiwacza 6000 litrów wody.
Dobra, jest okej, ale musi być filtrowana. Ale to będzie mineralna czy jaka?
Minerał.
Czy gazowana?
Minerała. Z minerałami tymi na dole.
Przecedzona przez węgiel.
No. Węgiel przywieźli.
Będziemy z gwinta pić.
To jak węgiel przywieźli, to wojna będzie.
Z węża prosto. O.
A pa już gdzieś są śruby, Oskar.
No.
Ładnie idzie, nie?
To lepiej się lekko idzie?
No bo wybraliśmy ten muł, co woda naniosła przez 2 lata, nie? A teraz znowu będzie sucho i będzie 50 obrotów, żeby wiertło było.
No ty gadasz, nie znasz się. Spałeś na geografii.
Za dużo urobku nabrać.
Ty no lekko idzie wciąż.
To dobrze. No mówię ci, 50 obrotów, żeby wiertło nabrać.
Liczysz?
Nie.
No ja nie wiem, ile obrotów już zrobiłem.
Kiedyś za dużo nakręciłem, nie mogłem wiertła wyciągnąć.
To bardzo dobrze.
Co?
Towaru żeś wyjął, a nie.
Nie, musiałem cofać.
Pierdolisz.
No, rewersa.
Jak w kombajnie.
No zobacz, Oskar, ile już jest ten. 20 cm niżej, nie?
O.
To iść po 16?
Co?
16 słupek?
No przecież zobacz, ile tu jeszcze trzeba wiercić. Już tak panu nie napalaj.
Panu! Już, Oskar, wyciągam. Za dużo to niezdrowo.
Ale urobku znowu.
Ale zmieniasz kolory, jak to wyciągasz.
Ty, Oskar, górnikiem powinieneś być.
Tak. Ale ślązoki nie wpuszczają do swoich.
Jakiś z tej strony ten uchwyt lepiej się wyciąga. Jest tak zawinięty, nie? Kanał.
Może być.
Lepiej, Oskar.
Może być.
No cały czas pełne wiertła są.
Deszczka.
Bośmy zrobili... Cały czas jest urobek.
Zrobiliśmy uruchomienie sprzętu na wielką skalę.
No.
Zobacz, jakie miałki idzie już.
Węgiel normalnie.
Ale inny ma zapach jak taki tutaj u nas.
Ten lepszy, głębiej.
No.
Może dlatego, że tlenu nie miał, wiesz?
Może być. Może my jakiegoś dinozaura wywiercimy. No wiesz co? Tak wiercąc bardziej bym się cieszył, jakby złoże złota znalazł.
To jakby ta samoroda.
I po cichu.